Jeśli liczysz kalorie, regularnie ćwiczysz i wciąż nie możesz schudnąć, to ten odcinek jest dla Ciebie. Dowiesz się tutaj, w jaki sposób podwyższony poziom leptyny może uniemożliwić Tobie proces odchudzania. Leptyna jest hormonem, bierze udział w regulowaniu apetytu w naszym organizmie, a wytwarzana jest w komórkach tłuszczowych. Leptyna stymuluje apetyt, ponieważ docierając do naszego podwzgórza w mózgu, aktywuje receptory leptynowe. Zatem zbyt wysokie stężenie leptyny w naszym organizmie będzie powodowało dostarczanie nieadekwatnej ilości kalorii do zapotrzebowania organizmu, a to najczęściej będzie kończyło się otyłością. Chciałbym wymienić cztery mało znane przyczyny zwiększenia stężenia leptyny w naszym ciele. Pierwsza z nich to przedłużający się stres emocjonalny. Druga przyczyna to bezdech senny. I tutaj na chwilkę się zatrzymamy. Zwykle jest tak, że osoba chora na bezdech senny nawet nie wie, że choruje. A jedynym objawem rano jest ból głowy oraz uczucie przewlekłego zmęczenia. W większości przypadków osoby chore na bezdech senny pamiętają, iż przekładają poduszkę albo kołdrę, niespokojnie śpią, przebudzają się w nocy, a także wiercą się na łóżku. Dlatego o bezdechu sennym zrobię osobny odcinek. Trzecia przyczyna to przewlekły stan zapalny. Przewlekły stan zapalny może być charakterystyczny dla wielu patologicznych stanów oraz chorób, na przykład dla chorób autoimmunologicznych. I w końcu czwarta przyczyna, nadmierne przejadanie się. Choć początkowo wydaje się to mało logiczne, to nadmierne przejadanie się zaburza sprzężenie zwrotne między leptyną oraz greliną. Niestety zbyt wysokie stężenie leptyny może się wiązać nie tylko i wyłącznie z nadwagą. I myślę, że ten patologiczny stan jest nie tylko niedoceniany przez pacjentów, ale głównie przez lekarzy. A oto lista stanów chorobowych, które mogą się wiązać z podwyższonym stanem leptyny. Numer jeden. Choroby nowotworowe. Leptyna zwiększa angiogenezę, czyli tworzenie się nowych naczyń krwionośnych. Angiogeneza natomiast jest zjawiskiem niekorzystnym w przebiegu raka. Numer dwa. Choroby autoimmunologiczne. Ci, którzy śledzą mój kanał, powinni wiedzieć już, jak ważną rolę w przebiegu autoagresji odgrywają limfocyty T H siedemnaście. A co wspólnego mają limfocyty T H siedemnaście oraz leptyna? Związek jest następujący. Nadmiar leptyny aktywuje kinazy janusowe, te z kolei trzeci aktywator transkrypcji STAT trzy. Trzeci aktywator transkrypcyjny stymuluje limfocyty T H siedemnaście. I właśnie w ten sposób wzmaga się odpowiedź autoimmunologiczna. To właśnie dlatego, na przykład w przebiegu reumatoidalnego zapalenia stawów, ból i obrzęk jest najbardziej widoczny rano, kiedy wysokie stężenie leptyny zmusza organizm do poszukiwania pokarmów, tym samym aktywuje limfocyty T H siedemnaście odpowiedzialne za odpowiedź autoimmunologiczną. Numer trzy. Stan zapalny.
Leptyna zwiększa stężenie cytokin prozapalnych, takich jak interleukina szósta, dwunasta oraz druga. Zwiększa także stężenie białka C reaktywnego, zatem powstaje błędne koło. Stan zapalny zwiększa wydzielanie leptyny z tkanki tłuszczowej, a leptyna zwiększa stan zapalny. Numer cztery. Choroby serca. Komórki mięśnia sercowego są bogate w receptory leptyny. Natomiast badania jednoznacznie wskazują, iż zbyt wysoki poziom leptyny zwiększa ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, a w tym zawału serca. Prócz tego wysokie stężenie leptyny jest bezpośrednio związane z wysokim ciśnieniem krwi. Tutaj zależność jest także prosta do wytłumaczenia. Leptyna zwiększa produkcję endoteliny pierwszej. Natomiast ta zwęża naczynia krwionośne. Zwężenie naczyń krwionośnych podnosi ciśnienie krwi. Numer pięć. Nietolerancja histaminy, która bardzo często jest błędnie diagnozowana jako alergia. I o tym także nagram osobny odcinek. A jaki jest dokładnie związek między nietolerancją histaminy oraz leptyną? Otóż komórki tuczne, które wydzielają histaminę, są bogate w receptory leptyny. Leptyna zatem aktywuje komórki tuczne, a te z kolei wydzielają histaminę. Numer sześć. Zwiększona wrażliwość na ból. Wynika to częściowo ze zwiększenia stanu zapalnego, który jest powodowany przez nadmiar leptyny. Nadmierny stan zapalny zawsze zwiększa wrażliwość na ból, a głównie mówimy tutaj o interleukinie szóstej. Co możemy zrobić, aby obniżyć poziom leptyny? Ale ponieważ jestem lekarzem i będę mówił o naturalnych metodach leczenia, oświadczam, że wszystko, co usłyszysz, jest poradą niemedyczną. Po pierwsze, dowiedz się, czy nie chorujesz na bezdech senny. Jeśli chorujesz na tą przypadłość, bezdech senny musi być koniecznie wyleczony. Po drugie, stężenie leptyny w znakomity sposób obniża zimna kąpiel, zimny prysznic lub morsowanie. Po trzecie, jeszcze skuteczniejszym sposobem na uzyskanie tego efektu są regularne ćwiczenia fizyczne. Po czwarte, dobre efekty wykaże także post. Najlepszym schematem będzie tutaj poszczenie jeden dzień w tygodniu. Po piąte, jeśli to tylko możliwe, ograniczaj stres. Po szóste, postaraj się nie przejadać. Staraj się każdy posiłek kończyć w momencie, kiedy czujesz, że zjadłeś tyle, ile należy, a nie przejadłeś się całkowicie. Choć trudno ten stan wytłumaczyć słowami, to myślę, że każdy z nas wie, co mam na myśli. I w końcu numer siedem. Tran. Tran jest także skutecznym narzędziem do walki ze zwiększonym stężeniem leptyny. Jak zwykle polecam swoją publikację Zneutralizuj chemię spożywienia i odzyskaj zdrowie. Darmowy rozdział mojej książki znajdziesz w linku pod tym filmem, a Państwa jak zwykle zachęcam do komentowania tego odcinka.